Moi drodzy, bardzo proszę już o uwagę, ponieważ zaczynamy bardzo ważną uroczystość. Wiecie, że jutro jest święto odzyskania niepodległości. Jest to dzień szczególny dla Polaków. Powinniśmy go właściwie uczcić, a dziś na razie posłuchamy wstęp do tego święta. Zrobią uczniowie pod kierunkiem pani magister Edyty Borowiak-Kocyły, którzy przedstawią rys historyczny i bardzo proszę w skupieniu, uwadze wysłuchać i z refleksją na dzień jutrzejszy. Bardzo proszę.
Ja jeszcze tylko chciałam zaznaczyć, że bardzo proszę o powagę w czasie śpiewu hymnu narodowego, ponieważ często widzę, że uczniowie żują gumę albo zaczepiają kolegów w czasie hymnu. I jeszcze proszę o powstanie na, w momencie, gdy będziemy śpiewać rotę, ponieważ to jest też szczególna pieśń związana z historią naszego narodu. Także daję głos uczniom.
Baczność do hymnu państwowego.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Spocznij.
Do Ciebie, Panie, w dziejowej godzinie głos Twego ludu z ziemi polskiej płynie. Wróć nam, o Boże, Ojczyzno kochaną.
W troje rozdartą i w morzu krwi skąpaną.
Sto lat niewoli znieśliśmy w pokorze, wyzuci z ziemi pogardę kamieni. Twa sprawiedliwość wszystko zwrócić może, Twoja opatrzność zło w dobro przemieni.
Wojna się stroży, lud polski znękany, biedny i głodny. Kiedy koniec, pyta, kiedy opadną gniotące kajdany, kiedy nam przyszłość jaśniejsza zaświta.
Daj nam wytrwałość, wspomóż nasze siły, Niech jedność, zgoda stale wśród nas gości. Daj, by się nasze pragnienia spełniły, Ty sam rządź nami, Boże, z wysokości.
Niech nasza Polska wśród narodów stanie, dzielna i mądra, jednością złączona. O to Cię prosim z głębi duszy, Panie, ojcowskie wyciągnij ku nam ramiona.
Zanim nadszedł jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, upragniony dla Polaków Dzień Niepodległości, kraj nasz znajdował się sto dwadzieścia trzy lata pod zaborami rosyjskim, prus-, pruskim i austriackim. Przez tyle lat zaborcy próbowali narzucić Polakom swoją kulturę, język i obyczaje, ale dzięki patriotycznym sercom naszych pradziadów najcenniejsze wartości zostały uratowane.
To rodzic, który był przykładem dla swoich dzieci.
To nauczyciel, który uczył polskiego mimo zakazów zaborców.
To ksiądz, który bronił wiary chrześcijańskiej.
To żołnierz, który służył w armii carskiej, ale pamiętał, że jest Polakiem.
To wszystko było dla nich skarbem narodowym. Polacy wtedy byli biedni, nie mieli własnego kraju, ale mieli polską tradycję i polską kulturę. To dzięki nim wytrzymali lata niewoli. Polska wykreślona z mapy Europy istniała.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy poprzeć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas niemczył wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Polska, o ileż w tym jednym słowie może się mieścić wielkiej treści, ile rozpaczy, ile boleści.
Nikt nie wyliczy, nikt nie powie, chyba że tylko polskie serce, co wiek przetrwało w poniewierce i od której zdaje się, że gwiazdy bledną.
Kiedy pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku wybuchła wojna pomiędzy Rosją a Niemcami i Austrią, w sercach Polaków zapłonęła nadzieja, że nadchodzi godzina wyzwolenia. Trzy państwa zaborcze rozpoczęły między sobą wojnę. Polacy musieli walczyć w szeregach wrogich armii. Ci, którzy żyli w zaborze rosyjskim, walczyli po stronie Rosji. Ci z zaborów niemieckiego i austriackiego po stronie przeciwnej. Polacy odziani w mundury wrogich armii zmuszeni byli strzelać wzajemnie do siebie.
Szli na wojnę wierząc, że spełnią się ich marzenia. Polacy chcieli mieć ojczyznę niepodległą, tylko nie bardzo wiedzieli, jak uzyskać tę wolność, w dodatku byli rozbici na partie i stronnictwa różniące się poglądami. Dążyli też odmiennymi drogami do niepodległości.
Działało wielu patriotów, a wśród nich politycy i wojskowi. Wojciech Korfanty, Józef Piłsudski, Wincenty Witos, Ignacy Daszyński, Roman Dmowski, Ignacy Paderewski, Kazimierz Sosnkowski, Józef Haller.
Dziś często nie zdajemy sobie sprawy, jak ogromne i trudne problemy stanęły przed Polakami u progu wolności, jak wiele potrzeba było do ich rozwiązania pracy i pieniędzy, myśli politycznej, ekonomicznej i technicznej, inicjatywy i codziennego trudu. Dziś, w dniu rocznicy odzyskania niepodległości, warto zwrócić się z wdzięczną myślą ku naszym dziadkom i pradziadkom, wspominać, jak z patriotyzmu i entuzjazmu, z walki i idei wyłoniła się Polska.
Przemyśl i okolice na przestrzeni dziejów były świadkami wielu wydarzeń z historii naszej ojczyzny.
W wyniku pierwszego rozbioru Polski w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku Przemyśl znalazł się w granicach monarchii austro-węgierskiej. Austriacy w celu uporządkowania miasta rozebrali miejskie, obronne i inne obiekty zabytkowe. Dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset czternastego roku wybuchła pierwsza wojna światowa. Przemyśl jako twierdza był trzykrotnie oblegany. Pierwsze oblężenie trwało od dwudziestego szóstego września do dziewiątego października tysiąc dziewięćset czternastego roku. Rosjanom nie udało się zdobyć twierdzy. Drugie oblężenie trwało od ósmego listopada tysiąc dziewięćset czternastego roku do dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Rosjanie zdobyli twierdzę Przemyśl. Zanim wojska rosyjskie weszły do miasta, dowódca twierdzy rozkazał wysadzić wszystkie forty i całą amunicję, zniszczyć cały sprzęt bojowy i wybić cztery tysiące koni. Trzecie oblężenie było od trzy-, od trzydziestego maja do drugiego czerwca. Przemyśl znów znalazł się w rękach austriackich.
Oto panorama Przemyśla prawobrzeżnego z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Ogólny widok miasta z tego samego okresu.
Duży wpływ na rozwój miasta miała decyzja Komisji Fortyfikacyjnej Sztabu Głównego Armii Austro-Węgierskiej, która wskazała Przemyśl jako miejsce budowy twierdzy. Miasto o wyjątkowym położeniu strategicznym, usytuowane na skrzyżowaniu dróg w głównym węźle komunikacyjnym, w tak zwanej Bramie Przemyskiej, przez którą prowadziły najdogodniejsze drogi ze Lwowa na zachód w kierunku Krakowa oraz na południe przez Przełęcz Dunkierską na Węgry. Pierwsze prace przy budowie twierdzy rozpoczęły się już w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt trzy do tysiąc osiemset pięćdziesiąt sześć. Trwały one do momentu wybuchu pierwszej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czternastym roku.
Oto plan fortyfikacji. Składał się z dwóch pierścieni, wewnętrznego i zewnętrznego. Zewnętrzny pierścień zbudowany był na siedemnastu wzgórzach i liczył czterdzieści pięć kilometrów obwodu, a w jego obrębie znajdowały się czterdzieści dwa forty, piętnaście głównych i dwadzieścia siedem pomocniczych.
Na tym zdjęciu jest komendant twierdzy w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset piętnaście, Herman Kosmanek i jego sztab.
Ludność podprzemyskich wsi była zmuszona została do opuszczenia swych domostw, ponieważ dowództwo chciało mieć czyste przedpole do przyszłych działań zbrojnych. W celu tym spalono dwadzieścia jeden wsi. Austriaków nie obchodziło, co się stanie z tą ludnością. Wielu nie chciało opuścić swych domów, więc kryło się w okolicznych lasach.
Wydawanie żywności mieszkańcom Przemyśla. Zapasy żywności na pierwszym miejscu szły na potrzeby wojska. W okresie od jesieni tysiąc dziewięćset czternastego do wiosny tysiąc dziewięćset piętnastego roku wybito trzynaście tysięcy koni, ale i tak w mieście powszechnie panował głód.
Mimo trwających walk starano się stwarzać pozory normalnego życia codziennego. Koncert orkiestry Honweru w przemyskim rynku, jesień tysiąc dziewięćset czternastego roku.
Jak na twierdzę przystało, twierdza miała bardzo dobrze rozwiniętą sieć wywiadowczą. Służyły temu balony obserwacyjne, ich stacje były na Bakończycach, w Prokowcach i na Wilcze. Załoga balonu potrafiła namierzyć pozycje wroga leżące kilka kilometrów od stanowisk własnej artylerii. W okresie przed wybuchem wojny na terenie Przemyśla stacjonowało osiem takich balonów.
Każdy fort na przedpolach dodatkowo został wzmocniony zasiekami i okopami.
Obraz zniszczonego mostu na Sanie wiosną tysiąc dziewięćset piętnastego roku.
Odbudowa mostu na Sanie przez żołnierzy niemieckich i jeńców rosyjskich.
Żołnierze austro-węgierscy, obrońcy twierdzy Przemyśl, wzięci do niewoli rosyjskiej w drugim oblężeniu.
Oddziały rosyjskie, które weszły do Przemyśla dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Parada ulicą Mickiewicza.
Przemyślanie przeprawiający się przez San obok zniszczonego mostu drogowego, czerwiec tysiąc dziewięćset piętnastego roku.
Ilustracja Richarda Altmana przedstawiająca rannych żołnierzy w zdobytym froncie w dniu trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset piętnastego roku.
Listopad tysiąc dziewięćset osiemnastego roku to ważny miesiąc w historii miasta i okolic. Wraz z, wraz z wycofaniem się wojsk niemieckich i austriackich walkę o władzę rozpoczęły narodowości zamieszkujące Przemyśl, Polacy i Ukraińcy. Pierwszego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku rozpoczęły się walki we Lwowie pomiędzy Polakami i Ukraińcami, którzy ogłosili powstanie niepodle- niepodległej Republiki Zachodniej Ukrainy. Stolicą ukraińskiego państwa miał być Lwów. Również w Przemyślu Ukraińcy rozpoczęli gorączkowe przygotowania do opanowania miasta.
Pierwszego listopada w wyniku polsko-ukraińskich rozmów powołano wspólną rządzącą komisję składającą się z czterech Polaków i czterech Ukraińców. W nocy z trzeciego na czwartego listopada Ukraińcy złamali umowę i opanowali prawobrzeżną część Przemyśla. Do walki u boku dorosłych przystąpili młodzy Polacy gimnazjaliści. Pełnili rolę kurierów między dowódcami polskimi na Zasaniu a ludnością polską w prawobrzeżnym Przemyślu. Samodzielnie podejmowali takie inicjatywy jak gimnazjaliści przeprowadzali udaną akcję uszkodzenia ukraińskich dział stojących na wzniesieniu, czy wykradali sanki z działki i zakopali w ogrodzie u kolegi.
Przyśniła się dzieciom Polska, czekana przez tyle lat, do której modlił się ojciec, za którą umierał dziad. Przyśniła się dzieciom Polska, w purpurze żołnierskiej krwi, szła z pola bitym gościńcem, szła i pukała do drzwi.